Cześć, nazywam się Nadia Nasulewicz, mam 17 lat i trenuję w klubie FF Sport Opoczno. Moją dyscypliną sportową jest kickboxing, który trenuję od 9 lat. Moim największym osiągnięciem jest Mistrzostwo Polski. W sumie dwa Mistrzostwa Polski, które zdobyłam rok po roku. I 3 tygodnie temu zdobyłam pierwsze miejsce na Pucharze Polski. I też Puchar Polski zdobyłam 3 lata temu. Na początku nie było łatwo. Przed mistrzostwami trenujemy przez 4-3 tygodnie dzień w dzień. Jest to ciężkie, ponieważ nie ma się czasu dla znajomych, nie ma się czasu też dla nauki czasami i no, kosztuje to czasami dużo łez, nie ma się siły, ale też są tego jakby rezultaty. Tym bardziej, jeżeli po tych 4 tygodniach przygotowań pojedziecie na zawody i zdobędzie się to pierwsze miejsce, to jest satysfakcja z tego. No i są jakby też te łzy szczęścia. Jeżeli nie przygotowuję się do zawodów, no to treningi mam 2-3 razy w tygodniu. Też zazwyczaj po okresie przygotowawczym, po tych 4-3 tygodniach, też robimy sobie na przykład tam tydzień przerwy, aby odpocząć, wypocząć od tego wysiłku, stresu. Moim największym celem i marzeniem jest zdobywanie coraz więcej osiągnięć w mojej dyscyplinie sportowej. Chciałabym jak najwięcej pierwszych miejsc zdobywać, też bardzo się staram o to poprzez treningi i chyba w tym roku moim największym marzeniem dotyczącym jakby kickboxingu jest pojechanie na Mistrzostwa Europy. Radą dla początkujących sportowców jest niepoddawanie się. Czasami może być ciężko, mogą być łzy, brak siły, możecie chcieć odpuścić sobie to, ale wydaje mi się, że czasami te treningi, które zabierają Wam te siły, przyniosą Wam jeszcze więcej siły do działania i myślę, że czasami warto odpuścić to jedno wyjście ze znajomymi, aby dokończyć ten trening i mieć z tego o wiele lepszy rezultat, satysfakcję i szczęście, ponieważ każdy sport, który będziecie uprawiać, daje Wam szczęście i zdrowie.